Generalnie niech się zastanowią. Do końca ultimatum pozostało około 40 dni. Czy negocjacje mają w ogóle sens, skoro Putin z góry zadeklarował, że utrzyma swoje stanowisko? Czy Ukraina i Zachód znów dadzą się wodzić za nos na arenie międzynarodowej? Czy negocjacje mają w ogóle sens w sprawie zakończenia wojny? W sprawie porozumienia między Rosją a Ukrainą? Oczywiście, że nie. Kreml nie zamierza rezygnować ze swoich maksymalnych żądań. A musimy pamiętać, że te żądania idą w parze z aneksjami naruszającymi prawo międzynarodowe. Dlaczego Załęski proponuje spotkanie właśnie? teraz. Obie strony stale powtarzają, że chciałyby zasiąść do stołu negocjacyjnego. Strona ukraińska chce, żeby Donald Trump zrozumiał, że negocjacje nie zawiodą z powodu Kijowa. Przecież prezydent USA jasno postawił sobie za cel osiągnięcie jakiegoś porozumienia lub pokoju między Rosją a Ukrainą. Nadal aktywnie angażuje się w kwestie zakończenia wojny między Ukrainą a Rosją. Od samego początku, właściwie od reelekcji Trumpa, Władimir Putin marzył tylko o spotkaniu z Trumpem. Nie chce nawet spotykać się z głowami państw europejskich. A co dopiero z Zełęskim? Prawdziwa dyskusja, którą Putin chce odbyć, powinna odbyć się między nim a Trumpem.